Ty no wyobrażasz sobie? Ostatnio ktoś mi powiedział, że tutaj mógłbym poprawić wygląd klatki piersiowej. Nie dawało mi to spać przez całe święta, także mam dzisiaj przygotowane siedem najlepszych ćwiczeń na klatkę piersiową, żebyście mieli klaty jak Johnny Bravo, także zapraszam Was do oglądania odcinka. Pierwszym ćwiczeniem, które chciałbym Wam pokazać, jest wyciskanie na rollerze odwrotnym chwytem bottom-up. Jeśli nie macie długiego rollera, możecie to spróbować na ławce, jednakże roller pozwala nam pracę na większym zakresie ruchu. Jest to ćwiczenie o tyle fajne i dlatego daję jako pierwsze, nie dlatego, że ze względu na jakieś takie ogromne właściwości pod względem hipertrofii czy budowania mięśni, ale ogólnie wzmacniania po prostu całej obręczy barkowej, mięśni stabilizacyjnych, mięśni głębokich brzucha, mięśni chwytu. Także jeśli dołożycie to ćwiczenie do waszego treningu klatki piersiowej, ogólnie wzmocnicie ramiona, wzmocnicie obręcz barkową, poprawicie mechanikę wyciskania, co potem na pewno przełoży się na rozbudowę też klatki piersiowej, w szczególności jego tej środkowej części. Zobaczymy, jak to wykonać. Tak, ja sobie siedzę na rollerze, wdech, wydech, spinam brzuch. Kolejny bardzo fajny, ciekawy wariant pompek, mianowicie pompek na piłce na chwycie wąskim. Widziałem badania i badania naukowe w książce profesora Magilla, gdzie porównywano właśnie aktywację mięśni brzucha, mięśni tricepsowych, mięśni klatki piersiowej w różnych wariantach pompki. No i właśnie ten wariant na piłce wykazywał się najsilniejszą aktywacją mięśni tricepsów jak i klatki piersiowej, także no, jeśli komuś zależy na rozbudowie klaty i poprawie się, poprawie wykonywania pompek, także musicie robić te pompki tak samo. Łapię sobie piłkę troszeczkę po bokach, spinam brzuch i pompujemy.
I jeśli, jak ten pan z tym uroczym wąsem, chcecie poprawić swoją formę i wejść na poziom wyżej ze swoją sprawnością, siłą i sylwetką, przypominam, że już możecie w przedsprzedaży kupować moją książkę Poziom Wyżej na stronie w w w kropka poziom wyżej kropka com. Tylko teraz specjalna oferta promocyjna i ekstra rabaty właśnie w przedsprzedaży. Macie czas do dwudziestego drugiego stycznia. Boom! Kolejny wariant pompek, który musicie wrzucić do swoich treningów klatki piersiowej, jest wariant właśnie z oporem taśmy Powerband. E, taśma daje nam tutaj w szczytowym momencie w szczególności wypchnięcie i napięcie będzie powodowało jeszcze mocniejszą aktywację górnej części klatki piersiowej. No to co wiemy, że panowie tutaj chcecie mieć, nie? Żeby wypchnąć pierś do przodu, żeby szła pierwsza klata, a nie brzuch za rogu, jak będzie się wychodzić. Także to samo, taśma jest za plecami, zawieszamy na całej dłoni i pompujemy na spiętym brzuchu. Raz. Klata powinna dochodzić praktycznie do samego podłoża. Kolejne, w ogóle jedno z najważniejszych ćwiczeń w ogóle na siłowni, a w treningu klatki piersiowej to już w ogóle, czyli dipsy, albo inaczej zwane pompki na poręczach. Nie dość, że świetnie pomogą Wam rozbudować wszystkie głowy tricepsa, zaangażują bardzo mocno do pracy mięśnie klatki piersiowej, a w szczególności dół klatki piersiowej, tak dla wszystkich osób, które chcą mieć ładnie zarysowaną tutaj linię klatów. Ćwiczenie obowiązkowe do wykonania. Jakie robimy? Ściągamy mocno barki w dół, trzymam aktywny chwyt, głowę neutralnie spinam brzuch, mogę też napiąć uda, jeśli macie na nie miejsce, żeby trzymać nogi wyprostowane i pochylając tułów lekko pod kątem trzydziestu stopni, staram się zejść barkami poniżej linii łokci. No i tak machamy, aż klata wybuchnie. Wbrew temu, co wielu mogło się wydawać, nie będę pokazywał tym, w, akurat w tym filmiku wyciskania na klatkę na sztandze, ponieważ wyciskanie hantlami akurat pod kątem hipertrofii mięśniowej będzie dla nas dużo bardziej korzystniejsze. Na sztandze moglibyście robić wyciskanie się, rzeczywiście zależałoby Wam na sile, na takiej ogólnej sprawności. Wyci-, wyciskanie hantlami pozwala nam na pracę w większym zakresie ruchu, plus ten element niestabilności, tego, że musimy sami stabilizować też mięśnie obręczy barkowej, też troszeczkę wspomaga, e, poprawia lepszą aktywację mięśni piersiowych. Dodatkowo oczywiście dla tych osób, które zależy na rozbudowie górnej części klatki piersiowej, robimy sobie to na skosie dodatnim.
No i oczywiście nie mogłoby zabraknąć treningu klatki piersiowej bez rozpiętek. Rozpiętki jako jedyne ćwiczenie w tym zestawie. Dużo kładzie większy nacisk na fazę ekscentryczną ćwiczenia, czyli na rozciąganie mięśnia i robienie tutaj miejsca, żebyście potem mogli tam dopompować więcej krwi i porozciągnąć te włókna mięśniowe. Także rozpiętki tak samo wykonujemy. Kładziemy się, trzymamy dłonie przed sobą równolegle i wydłużamy fazę ekscentryczną, tak? Tutaj rzeczywiście trzy do pięciu sekund z sekundowym przytrzymaniem fazy rozciągnięcia na pewno Wam pomoże rozciągnąć te mięśnie i poczuć się. Dodatkowo usprawnicie połączenie mózg-mięsień, tak zwany mind-muscle connection. Czyli wydłużamy fazę ekscentryczną nawet trzy sekundy, możecie przytrzymać sekundę i teraz powolnym ruchem dopinamy w szczytowym momencie. No i ostatnie, siódme ćwiczenie, wyciskanie na klatę na bramie, które pozwoli Wam dopompować już na sam koniec treningu klatkę fajnie. Brama, jej naciąg powoduje stałe napięcie w każdym, na każdym etapie po prostu ruchu, ćwiczenia, także jeszcze bardziej musicie sobie dopompować tą klatę. Lekko pochylona sylwetka, spięty brzuch i bardzo ważne, żeby w szczytowym momencie jeszcze dopiąć tą klatę. Pamiętajcie, w przypadku hipertrofii mięśniowej wielokrotnie ego zostaje w domu. Tutaj dużo bardziej liczy się, oczywiście ciężar też, ale dużo bardziej, w szczególności na początku, dla osób początkujących liczy się to połączenie mózg-mięsień, czyli to czucie mięśniowe, tak? Czy czujecie rzeczywiście dane mięśnie, które ćwiczycie, dlatego czasami lepiej wziąć mniejszy ciężar, dopiąć, poczuć jak te mięśnie, rozciągnąć je, dopiąć przy tym momencie przytrzymać. W szczególności osoby, które już mają, czują, że mają problemy z klatą, powinny na tym popracować. Uh, poczekaj. Zobaczymy. Gotowy na plażę czy nie? Jak ta klata? Coś tam się, coś tam się dzieje, tak mogło być zawsze, nie? Dziękuję Wam za oglądanie. Standardowo subskrybujcie kanał, macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, propozycje odcinków, które chcielibyście, żebyśmy, żebym dla Was przygotował. Wszystko na dole. Widzimy się niedługo i ciśniemy dalej w nowym roku, nie? Piona.